Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopki, wykopek w poszukiwaniu historii i przygód. Co będzie w nowym roku? Na pewno będzie latanie dronem, uczenie się latanie dronem, bo kupiłem oczywiście D J I Mini dwa S E. Na pewno na tym się nie skończy, znając mnie, ale no i myślę, te opuszczone budynki, no na pewno będę jeszcze tam wracał. Są teraz święta, taki czas rozmyśleń, nowa przygoda, nowe wyprawy z wykrywaczem. Tak, oczywiście, już może nawet w tym roku coś się nie obiecuję, ale coś może się pojawi z wykrywaczem, jakaś wyprawa, bo nie ma śniegu. Teraz trudno, trudno opowiadać i jeszcze przebiorę się za świętego Mikołaja. Chyba jakoś tak, nie? Nie, inaczej. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Chciałbym wam złożyć nars-, najserdeczniejsze życzenia. Jeszcze w te święta, bo trwają w magii i, i żeby Sylwester był pełen fajerwerków, pełen wybuchów na pełnego maksa. No i myślę, to by było na tyle. No i, i zdrowia, najważniejsze zdrowia, bo zdrowie musi być, bo bez zdrowia to nie ma nic. Taka prawda, no nie chce, człowiek nie pójdzie do lasu, tego ziemniaka nie wykopie, tego, o, sięgnę tu, <clears throat> winka nie zrobi swojskiego. Więcej tu jest tego, no ale, ale pamiętajcie, bez zdrowia nie ma tego, nie ma tego. I, i jeszcze jedno. Będę chciał y, latać dronem y, nad tymi miejscami y, w lesie, które przechodziłem po prostu wykrywaczem. I chcę wam to w tym roku pokazać od góry. Od góry, tam gdzie chodziłem z wykrywaczem, e, takie miejscówki przechodzone, nieprzechodzone, takie lasy, no i myślę, że to też m-, będą takie no fajne e, filmiki. No zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to zawsze jest wyjście awaryjne, pamiętajcie. No i już powiedziałem.
Takie wędrówki, zimowa pora, będzie, będą lepsze warunki, no to z wykrywaczem. Jakieś te domy, no to to wcześniej, jak powiedziałem, opuszczone. No i to nauka latania, no nauka, no drony, no praktycznie sam lata, nie? Trzeba tylko nim sterować. No i myślę, że z tego będą jakieś fajne filmiki. Bo to, co jest na dole, widziałem. <laughs> Teraz chcę zobaczyć, jak to od góry wszystko wygląda. Dlatego kupiłem drona. No i chyba by było tyle na tyle. Co w nowym roku będzie? No, na pewno tak samo jak w starym, nie? Będą wyprawy, będą filmiki, plus ten dron, nie teraz. No i tyle, no co ja będę tu gawędził. Jeszcze raz chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego w te święta i pomyślności w nowym roku dwa tysiące, który to mamy teraz, Andrzeju? W nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Tak więc nic tu po mnie. Dzięki. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz zasubskrybować. Tak więc trzymajcie się, już niedługo wracam na kanał.